Dobra, koniec już, bo stram dwie godziny i czas ruszać do sklepu, bo trzeba niestety zarobić na miskę ryżu. Krzesło, sterty papieru? Czemu tu jest taki bałagan? O nie, jak strałem, to ktoś okradł mój sklep, półki puste, bałagan, przecież szef mnie zabije. Ja stąd spierniczam w podskokach.
LOL!
A few moments later.
Dawaj rybo, dawaj. No szale, ona waleczna jest, no aj no dawaj, no no ajajaj, no co się dzieje rybo, no o, ała, a no prawie się wyjebałem, muszę zastosować inną taktykę. No teraz nie wyszło, ale do trzech razy sztuka. O, o, o udało mi się. Teraz te frańce trzeba przyciągnąć do mnie. Szarpie się i skacze, może być ciężko, ale e, może się uda. Jeżeli jej dzisiaj nie złowię, to będę siedział o suchym pysku, a na to sobie nie pozwolę. No rybo, o daj się złapać. Już prawie mam, muszę szybko podbiec, bo znowu mi ucieknie. No i patrzcie, jaką pyszną rybkę znalazłem, samo zdrowie na r.